Polsko-ukraińska wymiana ciosów związana z rolnictwem przybiera na sile. Kijów przygotowuje się do odwetu na polskim eksporcie owoców i warzyw. Rolnictwo to najważniejsza branża dla gospodarki naszego kraju. Import zboża z Ukrainy, zmiana ministra i masowe protesty pokazują, że sytuacja na rynku rolnym w Polsce jest niezwykle dynamiczna, a najnowsze branżowe informacje pojawiają się na bieżąco na kanale Rolnictwo. Zapraszam do subskrybowania. Możemy potwierdzić, że Ukraina złożyła wnioski o konsultacje z Węgrami, Polską i Słowacją w poniedziałek wieczorem. Dalsze informacje zostaną przekazane, gdy wniosek zostanie rozesłany do naszych członków, odpowiedziało na pytanie Rzeczpospolita Biuro Prasowe WTO. Olha Stefaniszyna, wicepremier Ukrainy, powiedziała: trudno jest nam, rządowi Ukrainy, patrzeć w oczy naszym rolnikom i mówić im, że Europa nie daje nam możliwości pracy w czasie wojny, blokuje jedyne kanały sprzedaży, które są dostępne. Ta decyzja zmieniła się z czysto technicznej w emocjonalną. Musimy to jakoś przetrwać. Jeśli trzeba będzie o tą kwestię walczyć, to będziemy. Ukraina nie jest formalnie członkiem Unii Europejskiej, a mimo to uzyskała dostęp do rynku wspólnoty dla swoich produktów rolnych. Na tej samej zasadzie jakby należała już do Unii. Polska w przeszłości nie mogła liczyć na podobny przywilej. Ukraina zobowiązała się do licencjonowania zezwoleń na eksport. Natomiast w czerwcu wykryto tam aferę korupcyjną w urzędach wydających certyfikaty jakości zboża. Za opłatą można było wysłać zboże każdej jakości. Sąsiedzki spór o wolność handlu między Ukrainą, Polską, Węgrami i Słowacją dostał się więc na płaszczyznę międzynarodową. Po tym, kiedy trzy państwa Unii Europejskiej zdecydowały jednostronnie wbrew decyzji Brukseli wprowadzić zakaz importu podstawowych produktów rolnych z Ukrainy, tranzyt przez Polskę nie został przerwany, z różnych stron płynie krytyka. Choć handel międzynarodowy jest wyłączną domeną Unii Europejskiej, do której należą wszystkie trzy zaskarżone kraje, Ukraina zdecydowała się zażądać WTO konsultacji z tą trójką, prawdopodobnie bez pośrednictwa Unii. Ten przypadek przypomina przy okazji, że w sprawach międzynarodowego handlu działają nie tylko sądy krajowe czy międzynarodowe, ale też wielkie międzynarodowe organizacje, jak właśnie WTO. W miniony piątek premier Mateusz Morawiecki ogłosił, że wbrew decyzji Unii Polska zamknie swój rynek na zboże z Ukrainy.
Szanowni Państwo, Rada Ministrów podjęła dziś istotną decyzję dotyczącą bezpieczeństwa żywnościowego naszego kraju. Polska po 15 września utrzyma całkowity zakaz przywozu ukraińskiego zboża. To embargo będzie dalej obowiązywać. Nie pozwolimy, by ukraińskie zboże zdestabilizowało polską wieś. Interesy polskich rolników, polskiej wsi, ale i milionów polskich konsumentów będą dla rządu Prawa i Sprawiedliwości zawsze na pierwszym miejscu. Kiedy putinowska Rosja bestialsko zaatakowała Ukrainę, zachowaliśmy się jak trzeba. Wszyscy stanęliśmy na wysokości zadania. Zdaliśmy egzamin solidarności. Polskie rodziny z miast, miasteczek i wsi otworzyły swoje serca i drzwi do swoich domów, żeby przyjąć pod dach uciekające przed rosyjskim terrorem kobiety i dzieci. Polacy dla Ukrainy zrobili więcej niż ktokolwiek inny w Europie. Humanitarnie, militarnie i politycznie.
Jeszcze raz, bo nigdy dość gorąco za ten wspaniały odruch serca i wielki gest solidarności wszystkim swoim rodakom z serca dziękuję. Decyzja Komisji Europejskiej otworzyła jednak drzwi dla importu produktów żywnościowych z Ukrainy, co następnie zaowocowało wybuchem w Europie kryzysu rolnego, który dotknął zwłaszcza kraje przygraniczne, takie jak Polska. To, co miało być tylko tranzytem do krajów trzecich, bardziej potrzebujących, okazało się mechanizmem pozwalającym na zalewanie krajów takich jak Polska tańszym ukraińskim zbożem. Niestety znalazły się w Polsce firmy, które za wszelką cenę chciały na ukraińskim zbożu zarobić i sytuacja polskich rolników ich nie interesowała. Przez długi czas Unia Europejska nie chciała dostrzec problemu importowanego zboża z Ukrainy. Nie mogąc doczekać się stosownej reakcji ze strony Brukseli, w połowie kwietnia sami, chroniąc interesy polskiej wsi, zdecydowaliśmy o zakazie importu zbóż ukraińskich do Polski. Zbudowaliśmy wraz z Rumunią, Słowacją, Węgrami i Bułgarią koalicję 5 państw, które też zmagały się z podobnym jak my problemem. Dopiero wtedy Komisja Europejska podjęła przychylne nam stanowisko chroniące polski rynek przed importem zboża z Ukrainy. To nasze naciski sprawiły, że w Polsce obowiązuje embargo, czyli zakaz wywozu ukraińskiego zboża. Ale dokładnie za 3 dni, 15 września, wygasa ten unijny zakaz sprowadzania m.in. do Polski zboża z Ukrainy. Od ponad 2 miesięcy nasz rząd we współpracy z polskim komisarzem do spraw rolnictwa, panem Januszem Wojciechowskim, robi wszystko, żeby to embargo przedłużyć. Do tej pory biurokracja europejska nie podjęła decyzji. Jesteśmy jednym z największych producentów zbóż w Europie. Nie pozwolimy na to, żeby polskie rolnictwo, czyli jeden z czołowych sektorów polskiej gospodarki, był przez kogokolwiek niszczony. By był niszczony przez zaniedbania brukselskich biurokratów. Wiemy doskonale, że wielki międzynarodowy biznes rolny i oligarchowie chcą zarobić kosztem polskiego rolnika. Nie pozwolimy na to. Nie ma na to naszej zgody. Eksport i tranzyt do Afryki i Azji? Tak. Rozchwianie polskiego rynku? Nie. Ochronimy polskich producentów zbóż. Bez względu na to, jaką decyzję podejmie Komisja Europejska. My, w przeciwieństwie do naszych poprzedników, nie wahamy się powiedzieć Brukseli stop. Nie czekamy na zgodę Berlina i brukselskich urzędników, gdy chodzi o obronę polskich interesów, o obronę bezpieczeństwa polskich rodzin i przyszłość polskich rolników.
Deklaracja została źle przyjęta przez Kijów, szczególnie że padła w kontekście wcześniejszych wypowiedzi polskiego ministra rolnictwa, który określił ukraińskie rolnictwo jako zagrożenie dla Unii Europejskiej.
Mocne słowa i bezkompromisowe decyzje polskiego rządu spotkały się z niemal natychmiastową odpowiedzią. Wiceminister gospodarki i handlu Ukrainy Taras Kaczka najpierw przekazał w rozmowie z Politico, że Kijów przygotowuje się do odwetu, a później poinformował w rozmowie z Rzeczpospolitą o planowanym embargu na polską cebulę, pomidory, kapustę i jabłka. Ważne jest, aby udowodnić, że te działania są złe z prawnego punktu widzenia i dlatego rozpoczniemy postępowanie sądowe, zapowiedział wiceminister gospodarki Taras Kaczka. Rynek ukraiński jest ważny dla polskich producentów owoców i warzyw. Eksportujemy tam szczególnie dużo pomidorów. Na ukraiński rynek trafia wiele innych naszych produktów. Embargo, które zapowiada Ukraina, nie będzie wielkim ciosem, ale w obecnych warunkach szkoda każdego rynku dla naszych warzyw i owoców, szczególnie że mamy silną konkurencję z innych krajów Unii. Wizerunkowo nie wygląda to jednak dobrze, bo zamiast rozwoju współpracy mamy zaostrzający się konflikt. Ewentualne wprowadzenie takiego zakazu nie będzie miało wpływu na polską gospodarkę, choć może być odczuwalne przez niektórych polskich producentów ukierunkowanych na rynek ukraiński, podkreślają w swojej analizie specjaliści z Ośrodka Studiów Wschodnich. Niech Ukraińcy zastanowią się, co mówią, bo polityczna gra, którą zaczynają prowadzić, obróci się przeciwko Ukrainie, mówi portalowi Polskie Radio 24.pl Jerzy Chróścikowski, szef Senackiej Komisji Rolnictwa. Ukraińcy na arenie międzynarodowej rywalizują z wielką determinacją o dostęp do europejskiego rynku, można powiedzieć jak prawdziwi wojownicy, jednak trzeba zauważyć, że Polacy również. Dotychczas aż 90% eksportu Ukrainy odbywało się przez Morze Czarne, jednak po jego zamknięciu okazało się, że na rynkach europejskich można osiągnąć znacznie wyższe zyski. Niestety według analiz Komisji Europejskiej nie ma żadnych podstaw, by ten zakaz importu mógł być utrzymany zgodnie z prawem. Zakaz miał zapobiegać zakłóceniom na rynku zbóż i roślin oleistych w państwach przygranicznych należących do Unii. Jednak w miesiącach, gdy zakaz obowiązywał, ceny zbóż i roślin oleistych drastycznie spadły, więc nie przyniósł tych rezultatów, o których mówili polscy politycy. Decyzja Polski wiąże się jednak ze złamaniem prawa unijnego, bo handel należy do wyłącznej odpowiedzialności Komisji Europejskiej i Unii Europejskiej. Nie ma więc wątpliwości, że wyłamanie się z decyzji podejmowanych w imieniu wszystkich 27 państw członkowskich jest naruszeniem prawa i procedura naruszeniowa prędzej czy później będzie miała miejsce. Jerzy Plewa, ekspert Team Europe i były dyrektor Dyrekcji Generalnej do Spraw Rolnictwa w Komisji Europejskiej powiedział: te zakazy nie będą obowiązywały długo, Polska będzie musiała się z nich wycofać, już raz to zrobiła, oczekując pomocy Unii. Przypominamy, że minister rolnictwa i polityki żywnościowej Niemiec stwierdził, że komisja podjęła słuszną decyzję o zniesieniu zakazu i oskarżył kraje Europy Wschodniej, w tym Polskę, o niepełną solidarność. Niemcy są krajem, który od początku inwazji rosyjskiej na Ukrainę były powszechnie krytykowane za brak pomocy obrońcom i bliskie powiązania z Moskwą. Decyzję Polski, Węgier i Słowacji skrytykowała także Francja i Hiszpania jako naruszająca główne zasady Unii, na których podstawie Komisja Europejska ma nadzór nad polityką handlową wspólnoty.
Poseł PiS Radosław Fogiel przypomniał, że Niemcy wstrzymywały pomoc finansową dla Ukrainy, sankcje na Rosję oraz blokowały sojuszników chcących przekazać Ukrainie uzbrojenie. Zamiast pouczać Polskę, Niemcy powinny zaangażować się w tworzenie korytarzy solidarnościowych i sprawnego tranzytu zboża przez Unię Europejską. Niemiecki minister jest ostatnią osobą, która powinna dzielić się dziś komentarzem, zwłaszcza komentarzem pod adresem Polski, powiedział Radosław Fogiel. Ukraińskie władze są pod zbyt dużym wpływem oligarchów i lobbystów, którzy robią wszystko, co mogą, by robić interesy z Zachodem. Nie można dopuszczać, by działo się tak kosztem polskich rolników. Każde państwo dba o swoich obywateli i przedsiębiorców. W związku z tym polski rząd podjął słuszną decyzję o wprowadzeniu zakazu importu ukraińskiego zboża. Komisja Europejska była głucha na argumenty naszego premiera, ministra rolnictwa czy unijnego komisarza do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego. Jestem natomiast zaskoczony tym, że Ukraina chce rozpocząć z Polską polityczną batalię, tym bardziej, że nasz kraj nie blokuje ukraińskiego zboża, wręcz przeciwnie, chcemy pomagać w przesyłaniu go dalej, na zachód Europy i do krajów Afryki. Chcę przypomnieć, że nasz kraj nie tylko udziela ekonomicznego wsparcia uchodźcom z Ukrainy, ale również wysyła uzbrojenie ukraińskiemu wojsku. Niech rząd w Kijowie zastanowi się, czy potrzeba mu konfliktów politycznych. Podjęliśmy duży wysiłek, żeby ocieplić wzajemne relacje, a teraz to wszystko może zostać przekreślone. Wydaje mi się, że stronie ukraińskiej powinno zależeć na tym, żeby Polska wyraziła w przyszłości zgodę na wejście tego kraju do Unii Europejskiej. Ukraińskie władze powinny zastanowić się też nad tym, czy chcą popsuć wizerunek tego kraju w oczach polskiego społeczeństwa. Jak słyszę niektóre wypowiedzi ukraińskich polityków, to mam wrażenie, że im na tym nie zależy. Jan Krzysztof Ardanowski powiedział: to, co perfidne u Ukraińców, to to, że przestali mówić o eksporcie do Afryki, Azji Południowej czy na Bliski Wschód, gdzie są niedobory żywności. Teraz mamy domaganie się dostępu do rynków Unii. Jeśli polskie rolnictwo padnie, to zapomnijmy o bezpieczeństwie żywnościowym Unii Europejskiej. Chyba że chodzi o to, by zniszczyć rolników europejskich, bo są ostoją tradycji, niezależności i są związani z chrześcijaństwem, które jest solą w oku rządzących Unii. Może chodzi o to, by uzależnić Europę od żywności pochodzącej z zewnątrz. Pojawiają się coraz mocniejsze działania na rzecz żywności syntetycznej, alternatywnej. Międzynarodowe koncerny chcą produkować sztuczne mięso, mleko, pozyskiwać żywność z owadów. Wtedy nie będzie potrzeba rolnictwa i rolników, można się ich pozbyć. Żywność marnej jakości będzie wytwarzana w laboratorium i fabryce. Może to drugie dno tego całego procesu. Niezależnie jakie są cele, to my musimy bronić narodowych interesów, które są nie tylko interesem rolników, o tym trzeba otwarcie powiedzieć. To interes wszystkich naszych konsumentów. Dajcie znać w komentarzu, czy spodziewaliście się aż takiej reakcji ze strony Ukraińców, do których na początku wojny tylko my wyciągnęliśmy ręce. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!